Dzień dobry Państwu, witamy na kolejnym podcaście KPMG z cyklu Podatki i Rachunkowość 2012. Tym razem będziemy rozmawiać na temat międzynarodowych standardów sprawozdawczości finansowej. Naszym gościem jest Mirosław Matusik, biegły rewident, partner w dziale audytu KPMG.
Dzień dobry.
Mirku, jak ewoluowała międzynarodowa sprawozdawczość finansowa?
Na podstawie analiz sprawozdań finansowych przeprowadzonych przez KPMG oraz organy nadzoru w Unii Europejskiej oraz Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej możemy stwierdzić, że zapewnienie zgodności sprawozdań finansowych z międzynarodowymi standardami sprawozdawczości finansowej jest dla wielu jednostek nadal wyzwaniem. Wynika to przede wszystkim z ewolucji, jakiej podlegała i nadal podlega sprawozdawczość finansowa. W ciągu ostatniej dekady sprawozdawczość finansowa musiała bowiem nadążyć za zmianami w otoczeniu gospodarczym, znacznym skomplikowaniem się modeli biznesowych, istotnymi innowacjami na rynkach finansowych i kapitałowych, pojawieniem się nowych źródeł niepewności i ryzyk oraz zwiększeniem się dynamiki zmian w otoczeniu gospodarczym.
A w jakim kierunku podążały zmiany w sprawozdawczości finansowej?
Odpowiadając na rosnące oczekiwania rynków kapitałowych, sprawozdawczość finansowa odeszła też w znacznym stopniu od przedstawiania w informacji dodatkowej jedynie analityki, czyli podkategorii poszczególnych pozycji sprawozdania finansowego, na rzecz ujawniania źródeł niepewności i ryzyk, na jakie narażona jest jednostka, założeń dotyczących przyszłości oraz modeli wyceny wraz z analizą wrażliwości, czyli informacji znacznie bardziej subiektywnych, a przez to mniej wiarygodnych i znacznie trudniejszych do weryfikacji. I choć tego typu informacje nie pochodzą bezpośrednio z systemu księgowego, to rynki kapitałowe jednoznacznie potwierdzają, że są one bardzo przydatne przy podejmowaniu decyzji inwestycyjnych dla inwestorów, a więc grupy użytkowników sprawozdań finansowych, której znaczenie staje się dominujące przy wyznaczaniu kierunku zmian w standardach rachunkowości. Tego typu informacje są przede wszystkim zorientowane na przyszłość i w związku z tym w większym stopniu umożliwiają prognozowanie wyników finansowych oraz przepływów środków pieniężnych jednostki gospodarczej.
Jakie najistotniejsze wnioski wypływają z analizy KPMG?
Należy pamiętać, że poczynione założenia odnośnie przyszłości powinny być spójne dla wszystkich wartości szacunkowych, co często budzi wątpliwości podczas analizy obszernych ujawnień w samym sprawozdaniu finansowym oraz sprawozdaniu z działalności jednostki. Ogólnie rzecz ujmując, ujawnienia w sprawozdaniu finansowym często wskazują na potencjalne problemy z zastosowanymi zasadami rachunkowości. W wielu przypadkach budzą wątpliwości m.in. decyzje odnośnie zasadności przyjętej zasady kontynuacji działalności przez jednostkę, braku przesłanek wskazujących na występowanie utraty wartości aktywów trwałych, Czy też możliwości realizacji aktywów z tytułu odroczonego podatku dochodowego. Wiele pytań pojawia się odnośnie założeń i metod wyceny aktywów wycenianych w wartości godziwej, ale nie na podstawie cen, które można bezpośrednio zaobserwować na rynku. Zagadnienia i kwestie występujące w Polsce nie odbiegają istotnie od zgłaszanych przez organy nadzoru w pozostałych krajach Unii Europejskiej. Jednak powtarzają się od wielu lat. Oznacza to, że z jednej strony nie mamy się czego wstydzić, ale jednocześnie niezbędna jest dalsza edukacja w tym zakresie dla jednostek komitetów audytu, organów nadzoru oraz podmiotów badających sprawozdania finansowe.
Mirku, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
A Państwa zapraszam do wysłuchania kolejnych podcastów KPMG, podcasty z cyklu Podatki i Rachunkowość 2012 oraz inne podcasty KPMG w Polsce znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej www.kpmg.pl.